So is running all you do, or do you have a job?
Tylko biegasz, czy masz jakąś pracę?
I have a charity organization that I manage on the side.
Prowadzę organizację dobroczynną.
We raise funds to take sports and activities into poorer schools.
Zbieramy na sport i zajęcia w biednych szkołach.
Yeah, he just raised 100,000 rand for a primary school to build and maintain a swimming pool.
Właśnie zebrał 100 tysięcy randów na budowę i utrzymanie basenu w podstawówce.
Is dit nie wonderlik nie?
Czyż to nie wspaniale?
I didn't ask about charity.
Nie pytałem o dobroczynność, a o dochód.
I asked about income. My maatskappy gee vir charity, jy weet beter as enige mens.
Moja firma też przekazuje datki, dobrze o tym wiesz, ale dobroczynność nie zapewnia dachu nad głową.
Maar charity sit nie kos op die tafel nie.
Wat gaan aan met jou?
Co cię ugryzło?
Life is tough.
Życie jest ciężkie, trzeba być przygotowanym.
You need to be prepared.
Prepared for what?
Na co?
Weet jy, pa, soms jy maak so gulsig klink.
Tato, czasem mówisz jak zgret.
Well, personally, I don't believe money can buy happiness.
Nie uważam, że szczęście można kupić.
Oh, really?
Doprawdy?
Then what did your 100,000 rand pool money just buy?
To na co poszło 100 tysięcy randów?
That was for the kids, so.
Na dzieci. Ale zyskałeś rozgłos, prawda?
But you got a lot of publicity from it, didn't you? Made you happy.
Jesteś szczęśliwszy, a Louise z radością o tym opowiada.
It sure made Louise happy. Talk about it.
Wat is fout met jou?
O co ci chodzi?
Money is not the enemy, Louise.
Pieniądz nie jest wrogiem, Louise.
I don't hear you complaining about your salary.
Nie słyszałem, byś narzekała na swoją pensję.
Want ek verdien dit.
Bo zapracowałam na nią.
Thanks for dinner, Annette.
Dzięki za kolację, Anet.
Nice meeting you, sir.
Miło było poznać.
Excuse me.
Przepraszam.